Witam Was, kochani, serdecznie. Witam Was dzisiaj. Dzisiaj mamy środę 1 października. I słuchajcie, dzień 1 października tutaj niesie ze sobą ciekawe aspekty astrologiczne. Słuchajcie, mamy księżyc w Koziorożcu. <clears throat> Ten księżyc będzie zwiększał poczucie naszej odpowiedzialności, tą strukturę, dyscyplinę i organizację. W tym samym czasie mamy Merkury w Wadze i może być w napięciu względem Jowisza w Raku, co może powodować, że te plany, nasze plany, komunikacja będą miały tendencję do rozrostu. Trzeba będzie pilnować, żeby nie obiecywać za dużo. Słuchajcie, w ogóle we wczesnym październiku ten Merkury planuje wejść w znak Skorpiona, bo już od 6 października, co zwiastuje takie silniejsze myślenie, komunikację, taką bardziej głęboką komunikację i refleksyjną, bardziej refleksyjną. Ogólny ten ton października zapowiada się jako taki miesiąc, w którym będą ujawniane subtelne aspekty naszych emocji, relacje będą się klarować, a to, co jest niewypowiedziane, zacznie wychodzić na światło dzienne. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dzisiaj, to dzisiaj działajcie z rozsądkiem i taką strukturą. Ta energia koziorożca będzie wspierała podejmowanie decyzji w oparciu o plan i o odpowiedzialność. I uważajcie na to, żeby nie obiecywać za dużo, bo ten Merkury w Wadze będzie sugerował taką tendencję do rozdmuchiwania tematów słowami. Emocje mogą dzisiaj być stonowane, ale pod powierzchnią, zwłaszcza w relacjach, może być widać, będzie widać więcej niż w słowach, w spojrzeniach będzie widać więcej niż w słowach. A jeżeli coś było w zawieszeniu, dziś może zacząć się przesuwać, ale powoli. Słuchajcie, dobra, a my przechodzimy do tarota. Zobaczmy, co nam tarot, te karty dzisiaj szaleją. Co tarot nam dzisiaj chce powiedzieć? Mamy cesarzową, mamy wieżę odwróconą, mamy asa mieczy, mamy 8 denarów i mamy wisielca. Okay. Ta środa dzisiaj będzie nam przynosiła, powiem Wam, mocną mieszankę. Z jednej strony mamy tą cesarzową, czyli energię kreatywności, płodności, pomysłów, dbania o siebie, a z drugiej mamy wieżę odwróconą.
I ta wieża ostrzega, coś się trzęsie, ale jeszcze się nie zawaliło. I to taki dzień, w którym możecie czuć, że coś trzeba będzie naprawić, zanim runie. Do tego mamy asa mieczy, jasność, prawda, mocny jakiś komunikat, a potem 8 denarów odwrócone i wisielec, czyli halo, nie wszystko możesz naprawić od razu. Czasem trzeba będzie się zatrzymać i popatrzeć z innej strony. Słuchajcie, energia dnia mówi więc twórz, ale sprawdzaj fundamenty, mów wprost, ale dawaj sobie czas, nie pędź, zatrzymaj się, nabierz dystansu. Słuchajcie, poranek powinien zacząć się przepięknie. Cesarzowa to jest karta taka ciepła, to jest karta kreatywności, dbania o siebie. Rano możecie poczuć przypływ pomysłów albo chęć zadbania o swój komfort. To jest taka energia, daj sobie coś dobrego, a świat od razu będzie wyglądał lepiej. Słuchajcie, zamiast w biegu złapać tą kawę, robicie sobie śniadanie, które naprawdę sprawia Wam przyjemność, albo zakładacie jakiś ulubiony strój i od razu czujecie się pewniej. Słuchajcie, ten poranek mówi, dbajcie o siebie, o swoje ciało, o swoje otoczenie i to Wam da siłę na resztę dnia. Słuchajcie, przedpołudnie, wieża odwrócona i tutaj się pojawia to pierwsze ostrzeżenie. Wieża odwrócona to jest sygnał, że coś się chwieje, ale jeszcze można to naprawić. Może to być sytuacja w pracy albo w relacji, gdzie czujecie, to się nie trzyma kupy albo jeszcze nie jest za późno. Słuchajcie, na przykład w pracy widzicie, że jakiś projekt ma luki, możecie to wyłapać, możecie to uratować, zanim się zawali. A jeżeli chodzi na przykład o wasze życie osobiste, to może być jakaś rozmowa, którą trzeba odbyć, zanim frustracje urosną do wybuchu. To nie jest katastrofa, to jest ostrzeżenie. Lepiej dzisiaj coś przeorganizować, niż później sprzątać po prostu jakieś zgliszcza. Południe, popołudnie mamy asa mieczy, moment, ten aha moment, kiedy nagle rozumiecie, coś się dzieje i wiecie, jak to nazwać. I to jest energia też rozmowy, która stawia sprawy jasno. Możecie dziś dostać wiadomość, która wiele wyjaśnia, albo sam zdecydujesz powiedzieć coś bez owijania w bawełnę. To jest też symbol decyzji. Zamiast kręcić się w kółko, tniecie te wątpliwości jednym ruchem. Słuchajcie, as mieczy w ogóle mówi, nie bójcie się jasnych słów, one czasem bolą, ale zawsze leczą, tak? Popołudnie, wieczór, 8 denarów odwrócone, ta wasza energia trochę spada. To 8 denarów odwrócone to jest karta zmęczenia i poczucia, że nie wszystko się udało. I możecie czuć na przykład, tyle robiłam, a i tak nie ma żadnego efektu. Albo wracacie do domu i zamiast dumy z pracy macie wrażenie, że to była jakaś walka z wiatrakami. To też może być taki sygnał, że ktoś po prostu nie docenia waszego wysiłku. <clears throat> Słuchajcie, wy na przykład lecicie z tej pracy, robicie ten obiad, a ktoś ma po prostu w nosie i nawet nie pochwali tego, co ugotowaliście.
Słuchajcie, ten wieczór mówi, <clears throat> słuchajcie, trzeba odpuścić ten perfekcjonizm, nie wszystko musi być skończone dzisiaj, może czas po prostu się zrelaksować. I noc, dzień będziecie kończyć w energii zatrzymania i spojrzenia na całą sytuację z innej perspektywy. Wisielec to karta, która mówi: nie pędźcie, dajcie sobie czas. Zamiast wymuszać jakieś rozwiązanie problemu, idziecie spać z myślą, jutro zobaczę to inaczej. I to jest też taki symbol refleksji. Możecie wieczorem po prostu zrozumieć, że to, co wydawało się problemem w ciągu dnia, wcale nie musi być takie ciężkie. Słuchajcie, wisielec to jest mądrość. Czasami zrobicie więcej, gdy na chwilę nic nie będziecie robić, tak? Słuchajcie, no jak ta środa może wyglądać? Poranek, dbajcie o siebie, o swój komfort, zadbajcie o to, jak wyglądacie dzisiaj przed pracą. Przed południe coś tutaj się chwieje, musicie naprawić coś, zanim runie. Po południu jasność, prawda, rozmowa, jakaś decyzja. Pod wieczór już czujecie to zmęczenie i macie odpuścić ten perfekcjonizm. Zostawcie te gary może na jutro. Na noc zatrzymajcie się, idźcie sobie spać, trzeba przemyśleć wszystko. I tutaj ja widzę zmianę perspektywy. Słuchajcie, dzisiaj ten wszechświat mówi: dbajcie o siebie, mówcie jasno, naprawcie to, co jeszcze możecie uratować i nie spieszcie się z efektami. To nie jest dzień na jakieś wielkie sukcesy, ale na małe kroczki, które w przyszłości oszczędzą Wam kłopotów. Także tak to zostawiam. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Pa, pa.